W ostatnich dniach polski internet obiegła głośna informacja na temat zatrzymania Szymola. Ten w czwartek w godzinach porannych został zatrzymany przez służby w sprawie promocji nielegalnych kasyn. Informacja o zatrzymaniu pojawiła się najpierw na Twitterze Boxdela, który wprost przekazał, że sytuacja jest poważna. Jednak nie minęła nawet godzina, a komunikat został zaktualizowany, że Szymol odzyskał wolność po siedmiu godzinach. Choć z istotnym na tamten moment zastrzeżeniem, że na razie nie może opuścić Polski. Rzecznik Fame M M A poinformował, że cała sytuacja była jedynie rutynowym przesłuchaniem w związku z głośną aferą dotyczącą reklamowania zakazanych kasyn w Polsce. Według relacji działaczy Fame służby najprawdopodobniej nie były wcześniej pewne miejsca pobytu Szymola, dlatego doszło do nagłego zatrzymania. Ostatecznie zawodnik wrócił do hotelu w dobrym humorze. Jak przekazał jeden z pracowników federacji, w drodze powrotnej zdążył jeszcze zajść do galerii po nowy telefon. Pomimo medialnego szumu i pierwszych alarmujących informacji, federacja potwierdziła, że jego walka pozostaje niezagrożona. Więcej na temat wspomnianego zatrzymania przekazał sam Szymol, który to udzielił wywiadu Mateuszowi Kaniowskiemu. Jak się okazuje, streamer odzyskał wszystkie przywileje wraz z odbiorem paszportu, ale musiał wpłacić spore poręczenie majątkowe, które było większe niż w przypadku samego Buddy.
No i powiedziałem, co wiedziałem. No i mnie wypuścili. Tego samego dnia, od razu w sumie prosto z prokuratury yy, pojechałem wpłacić do banku poręczenie majątkowe. No i już dzisiaj mam paszport.
Można cię pytać, jak duże?
Yy, wolałbym nie mówić. W sensie, za, yy, no to zabrali mi łańcuch, zabrali mi z dwa zeg...
Okej. Ten łańcuch za półtora miliona? A gdzie twoi ochroniarze?
Tak, bo to, to poszło, <laughs> to poszło, to poszło jako poręczenie majątkowe, nie? Yy, plus, yy,
Ty, bo to ładne poręczenie półtora miliona złotych.
plus, nie no, tam około trzech było. <clears throat> I jeszcze czterysta tysięcy złotych musiałem dopłacić, z, wiesz, przelewem, więc około trójki poręczenie majątkowe, tak żeby, no ale to wiesz, to była sprawa taka, że ja mówię do pani prokurator, ja w niedzielę chcę opuścić kraj.
Dla przypomnienia, w sprawie Buddy było poręczenie w wysokości trzech milionów złotych za niego i za Grażynkę. Tutaj za samego Szymona mówimy o kwocie ponad trzech milionów złotych, co jest naprawdę sporą kwotą i sugeruje, że sprawa zrobiła się poważna. Szymon zdradził również, jak wyglądało zatrzymanie jego osoby. W mediach nie pojawił się żaden film ze strony służb, tak jak to było w przypadku poprzednich zatrzymań influencerów. Być może ktoś stwierdził, że nie będzie to dobre dla wizerunku i nie ma sensu tego publikować, ale sam influencer opisał, jak to wyglądało.
Co ci się, jak to się w ogóle wczoraj wyglądało?
E, no co, szósta dziesięć, w ogóle wstałem sobie tam o czwartej coś, zjadłem śniadanie, jeszcze tam pojechałem do jednego hotelu mojej dziewczynie e, pokój ogarnąć, bo jakoś nie mogłem zasnąć. Też robiłem wagę, bo tego dnia akurat miałem trzy posiłki, jakieś malutkie i litr wody tylko. E, no i wiesz, tam głodny się obudziłem, mówię, dobra, zjem sobie śniadanie teraz i potem jakoś może sobie zasnę. No ale leżałem, leżałem tak w łóżku, tak coś, coś jakoś podświadomość mi mówiła, że coś może się wydarzyć, no nie? No i sobie leżałem i, i szósta dziesięć panowie i panie zapukali ze służby celno-skarbowej. Yy, dobra, zapukali, no bardzo mocno zapukali, otworzyli, otworzyli drzwi, no i wiesz, tam do hotelu taki z bronią od razu, wiesz, na ziemię i służba celno-skarbowa.
Do hotelu.
No i co, no i, i zaczęło się, ki, zaczął się kipisz pokoju.
No i wszystko mi tam przeszukali, co miałem, nic nie znaleźli. Eee, no i co, i pojechaliśmy na przesłuchanie.
Przejdźmy teraz do wątku Natana Marconia. Sytuacja wokół zawodnika zmienia się z godziny na godzinę. Wszystko zaczęło się od oficjalnego komunikatu organizacji, w którym poinformowano, że Natan nie stawi się na poranną ceremonię ważenia. Federacja przekazała, że od dłuższego czasu nie ma z nim kontaktu, a jedyną szansą na dopuszczenie go do walki jest pojawienie się na wadze następnego dnia do godziny dziewiątej. W międzyczasie internet obiegły nieoficjalne doniesienia od zawodników i osób związanych ze środowiskiem freak fightów. Jedni twierdzili, że Natan uciekł z Polski, inni, że widziano go w Katowicach, skąd miał ruszyć w stronę Czech. Pojawiły się nawet informacje, że stara się o szybki wylot poza Europę. Całość rzecz jasna nakłada się na głośną aferę związaną z reklamowaniem nielegalnych kasyn, w ramach której wcześniej przesłuchiwany i zatrzymany był Szymol.
Moi drodzy, tak słyszałem.
Negatywny? W sensie?
Natan Marcoń uciekł z Polski.
No tak, tak, ja też podobno słyszałem, ale czy to jest prawda, to... No nie, nie, na sto procent nie powiem, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. W sensie uciekł, po prostu wyjechał. <laughs>
No można chyba powiedzieć, że uciekł.
Nie wiem, czy to jest prawda, że, że go tam szukają, czy go nie, czy go nie szukają. Yy, jedyne jakie informacje, to można bazować na tym, co są plotki, no nie? Bo ja no, nawet tam próbowałem podpytać panią prokurator dzisiaj, ale to wiadomo, że mi nic nie powie, no. <laughs>
Czyli ty sobie siedzisz na herbatce u prokuratora, u pani prokurator i zadajesz pytania?
Tak, tak. I no gadamy sobie, mówię, że ja pozdrawiam panią prokurator z tego, z, z tego, tego, bo jest bardzo, bardzo miłą osobą i no, oddała mi dzisiaj paszport, więc...
Według relacji to właśnie perspektywa podobnych działań służb miała przestraszyć Marconia i skłonić go do porzucenia kontaktu z federacją. Jeśli te medialne sygnały okażą się prawdą, szanse na zobaczenie go w oktagonie drastycznie maleją. Z kolei jeżeli jest to jedynie element gry promocyjnej przed galą, można spodziewać się, że Natan pojawi się w ostatniej chwili, by podtrzymać napięcie wokół wydarzenia. Na ten moment jednak wszystko wskazuje na to, że jego udział w Fame dwadzieścia osiem stoi pod dużym znakiem zapytania. Sama federacja przekazała na Instagramie, że Natan nie stawił się o dziewiątej rano, co może potwierdzać jego ucieczkę z kraju. Spory znak zapytania można również postawić w kontekście tego, co grozi Adrianowi Polakowi za wykorzystanie wizerunku Roberta Lewandowskiego do promocji kasyna. Nad tym tematem pochylił się Mariusz Stankiewicz z kanału Legalny Vlog, który przeanalizował ten wątek i podzielił się swoją opinią. Według autora materiału influencer prawdopodobnie wpakował się w największy problem prawny swojej kariery. Niezależnie od tego, że grafika była sztucznie wygenerowana, dla przeciętnego odbiorcy jest oczywiste, kogo miała przedstawiać. A to oznacza jedno: bezprawne wykorzystanie wizerunku Roberta Lewandowskiego w celach reklamowych. W polskim prawie wizerunek jest dobrem osobistym, a przy osobie tak rozpoznawalnej i tak ściśle sprzedającej swój wizerunek w reklamach stawka automatycznie rośnie. To, że Polak szybko usunął post i opublikował przeprosiny, nie zamyka sprawy. Otoczenie Lewandowskiego już zapowiedziało podjęcie kroków, co w praktyce prawie na pewno oznacza działania prawne. Robert Lewandowski może domagać się po pierwsze formalnego zakończenia naruszenia, co już de facto nastąpiło, a post zniknął, ale też usunięcia skutków naruszenia, czyli na przykład oficjalnych przeprosin w określonej formie i miejscu. Jeżeli sprawa trafi do sądu, może się skończyć tym, że Polak zostanie zobowiązany do opublikowania przeprosin w swoich socialach, a w skrajnym wariancie także w większych mediach, zależnie od tego, jak bardzo sąd oceni wagę naruszenia.
A jeżeli tak jak pan Polański ktoś próbuje wykorzystać wizerunek Lewego do, w celach komercyjnych, to w ten sposób niejako zawłaszcza sobie prawo do dysponowania tym dobrem osobistym, tym wizerunkiem i tu dosyć mocno wkracza w pewną swobodę dysponowania nim i bycia kojarzonym z określonymi działaniami. I pozostając w obszarze tego wizerunku, który jest wykorzystywany w celach komercyjnych przez samego Lewandowskiego, no to je, wartość jego wizerunku może zostać rozwodniona właśnie przez to, że ktoś tam na przykład będzie kojarzył, że brał udział w promowaniu jakichś tam kasyn online.
Kolejnym wątkiem są pieniądze. Lewandowski może zażądać zadośćuczynienia za naruszenie dóbr osobistych, za to, że bez jego zgody powiązano go z reklamą hazardu. Sąd będzie tu badał między innymi to, jak poważne było naruszenie, jak długo trwało, jaki miało zasięg i czy realnie mogło zaszkodzić jego wizerunkowi. Trzeba pamiętać, że w Polsce zasądzanie milionowych kwot za takie naruszenia to raczej rzadkość. Dużo bardziej realne są kwoty rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych, ewentualnie wyższe. Jeżeli sąd uzna, że trzeba dać bardzo mocny sygnał odstraszający dla kolejnych osób rozważających tego typu praktyki. Trzecia rzecz to możliwa wpłata na cel społeczny. Prawo pozwala, aby zamiast albo obok pieniędzy dla samego poszkodowanego zażądać zapłaty określonej sumy na przykład na fundację. W tym przypadku bardzo prawdopodobny scenariusz to zażądanie wypłaty na organizację zajmującą się pomocą osobom uzależnionym od hazardu. Tutaj kwoty rzędu stu do dwustu tysięcy złotych nie byłyby niczym absurdalnym, szczególnie że post służył wprost do wciągania ludzi w kasyno online i to przy użyciu cudzego wizerunku. No i na koniec pozostaje jeszcze temat ewentualnego odszkodowania za realną szkodę majątkową. Gdyby Lewandowski był w stanie wykazać, że przez ten post stracił konkretną współpracę reklamową albo musiał renegocjować stawki, mógłby domagać się wyrównania tej straty. To jednak jest najtrudniejsze do udowodnienia i wymagałoby twardych dokumentów. Mowa tutaj o umowach, stawkach oraz opiniach biegłych. Najbardziej realny scenariusz dla Adriana Polaka to konieczność oficjalnych przeprosin, wypłata zadośćuczynienia raczej nie w milionach, ale w odczuwalnej kwocie oraz wpłata sporej sumy na cel społeczny związany z walką z hazardem. Innymi słowy, nawet jeśli nie zrujnuje go to do zera, ten jeden post może okazać się bardzo bolesną sześciocyfrową lekcją pokory. Lekcją pokory, ale dla Buddy według wielu może być słaby wynik jego ostatniego teledysku. YouTuber, jak mogliśmy śledzić od wielu dni, zapowiadał wypuszczenie czegoś mocnego, co pod kątem technicznym będzie nowym poziomem w świecie polskiej muzyki. I od strony technicznej teledysk faktycznie może robić wrażenie, ale nie do końca przypada to do gustu jego odbiorcom, ponieważ jak możemy zobaczyć, jego wyświetlenia nie porywają, a teledysk w zaledwie dwadzieścia cztery godziny zdobył około dwieście tysięcy odsłon, co pokazuje, że kariera muzyczna youtubera nie jest tak szeroko rozchwytywana jak kariera motoryzacyjna. W komentarzach można zobaczyć spore zapytanie o to, czy powróci kontent motoryzacyjny. Jak możemy przeczytać, jest na to spora szansa. Budda napisał, tu cytat, coś wisi w powietrzu, nie traćmy wiary, co może oznaczać, że wkrótce Kamil zapowie jakiś motoryzacyjny projekt, ale jak sam podkreśla w odpowiedziach, nie będzie to powrót na YouTube, którego większość osób by oczekiwało.
Sporo osób czeka też na rozwój sprawy wokół DIOZ. Fundacja miała się zamykać i ciągle możemy widzieć różne ruchy czy odwlekanie decyzji. Jednak portal Prawda o DIOZ dwa zero postanowił ujawnić kolejną interesującą informację związaną z kontrowersjami wokół majątku osób powiązanych z fundacją. Na pierwszy rzut oka nieruchomość przy ulicy Głównej sześćdziesiąt pięć A w Udaninie wygląda jak zwykły dom z dużą działką. Jednak jak wynika z przedstawionych informacji, stoi za nią znacznie więcej. Posiadłość jest warta około dziewięćset tysięcy złotych i należy do prywatnej spółki Instytutu Ochrony Zwierząt, której właścicielami są Eryk Złoty oraz Małgorzata Pietruszka, czyli córka wiceszefowej organizacji. Co istotne, nieruchomość trafiła do tej spółki bezpośrednio z Fundacji DIOZ, założonej dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a nie ze znanego od lat stowarzyszenia o tej samej nazwie. W tekście zwrócono uwagę na powtarzane wielokrotnie zapewnienia przedstawicieli DIOZ-u, że organizacja nie posiada żadnych nieruchomości czy kosztownych aktywów, a wszystkie środki przeznaczone są na potrzeby zwierząt. Przedstawiona sprawa ma temu przeczyć. Według autora pieniądze miały trafić do pobocznych podmiotów powiązanych prywatnie z kierownictwem, co miałoby służyć ukrywaniu faktycznych przepływów finansowych. Podkreślono również, że w przeszłości DIOZ może próbować tłumaczyć tę transakcję w różny sposób, chociażby darowizną od anonimowego wujka z U S A czy planami stworzenia azylu dla zwierząt w zabudowie mieszkalnej. Jednocześnie autor sugeruje, że to prawdopodobnie tylko jeden z wielu podobnych przypadków, a środki miały wypływać z DIOZ-u szerokimi strumieniami przez sieć fundacji i spółek. Zakończenie zapowiada dalsze ujawnienie podobnych znalezisk oraz możliwe zainteresowanie sprawą ze strony prokuratury. I z ostatniej chwili warto wspomnieć o zdjęciu Natana, jakie pojawiło się w sieci w ciągu ostatnich kilkudziesięciu minut. Profil Wściekły Biznesmen dwa zero opublikował zdjęcie Marconia na lotnisku. Jednak ciężko powiedzieć, czy jest ono prawdziwe, ponieważ dziwnym jest fakt, aby Natan ubrał się w taki sposób, podczas gdy szuka go tyle osób. Prawdopodobnie najbliższe godziny zweryfikują, czy jest to prawda, czy być może stare zdjęcie, czy wytwór sztucznej inteligencji. Na dziś to wszystko. Dziękujemy za Waszą uwagę i życzymy Wam udanego weekendu.